Witam. Żywokost to roślina posiadająca właściwości lecznicze. Już w starożytności stosowano ją w przypadku urazów układu kostno-szkieletowego, stąd też nazwa, oraz oparzeń i stanów zapalnych tkanek. Ale nas, działkowców, ogrodników, tych bardziej profesjonalnych i mniej profesjonalnych, powinno interesować to, że żywokost ma znakomite właściwości nawożące. W Polsce jest uznawany za roślinę pospolitą i rośnie na terenie całego kraju, w tym przede wszystkim w okolicach rzek, jezior i stawów, wilgotnych rowach oraz na mokrych łąkach. Tak pospolitą, że okazało się, iż w mojej okolicy w ogóle nie rośnie, a więc byłem zmuszony zakupić kilka kawałków korzeni tej rośliny i oto jestem szczęśliwym posiadaczem żywokostu. Mało tego, na jesień udało mi się już go rozmnożyć, więc jeśli chodzi o uprawę, jest bardzo prosty. Dzięki głębokiemu korzeniowi palowemu, długości nawet do 80 cm i rozbudowanemu systemowi korzeniowemu, żywokost pobiera składniki odżywcze z głębszych warstw gleby, gdzie większość innych roślin nie może dotrzeć. Żywokost jest bogaty w niemal wszystkie składniki odżywcze, jakich potrzebuje roślina, w tym tak zwaną wielką trójkę, czyli azot, fosfor i potas oraz wiele pierwiastków śladowych. I właśnie tego potasu ma najwięcej, więcej niż w zwykłym oborniku. Niektóre źródła podają nawet, że żywokost zawiera 2 razy więcej potasu niż obornik i o 30% więcej potasu aniżeli kompost. No być może są to jakieś wartości przesadzone, ale na pewno tego potasu zawiera sporo. Dlatego jest dobrym materiałem do nawożenia roślin kwitnących i owocujących, na przykład pomidorów, jak i kwiatów. I żywokost przycinam kilka centymetrów nad ziemią. On powinien odrosnąć, także w sezonie powinno udać się zebrać, zrobić 2-3 zbiory tego żywokostu. I tutaj poleca się zbierać żywokost w rękawiczkach. Długi rękaw również nie zaszkodzi. Liście są dość szorstkie, pokryte takimi włoskami, które u niektórych ludzi mogą wywoływać po prostu podrażnienia skóry. I żywokost do nawożenia najlepiej sprawdzi się w postaci płynnej, dlatego na początku drobno go posiekam. Niektóre przepisy zalecają, żeby tylko wykorzystywać liście żywokostu. Ja myślę, że to jest po prostu marnotrawstwo takiego dobrego materiału i posiekam całość. I pokrojony drobno żywokost wrzuciłem do wiaderka i teraz zalewam to wodą do pełna, czyli tak jak na zwykłą gnojówkę.
Przykrywam i odstawiam do przefermentowania. I alternatywą dla takiej gnojówki jest zrobienie swoistego soku właśnie z żywokostu, chociaż tu rzeczywiście lepiej byłoby, gdyby to były same liście, bez łodyg. Wtedy to wszystko będzie się łatwiej i szybciej rozkładało. Te liście również kroję. Drobno pokrojone liście wrzucam do wiaderka. Teraz wszystko dociskam cegłą, kamieniem. Ja dodaję jeszcze trochę wody, odrobinę wody. I teraz liście powinny puścić sok. Ta odrobina wody jest właśnie po to, żeby te liście tutaj nie były suche i żeby te procesy puszczania soku przebiegały troszkę szybciej. Oczywiście przykrywam i odstawiam na kilka tygodni. Jak jeszcze można wykorzystać żywokost w ogrodzie? Ano można właśnie z tych liści zrobić ściółkę i ułożyć po prostu tymi liśćmi roślinę wokół naszych uprawianych roślin. Liście łodygi, całe rośliny można dodawać oczywiście do kompostu, do pryzmy kompostowej. Szczególnie świetnie sprawdzi się właśnie dodanie tych resztek po gnojówce, czy też resztek właśnie po tym soku z żywokostu. To znacznie właśnie przyspieszy procesy kompostowania w pryzmie kompostowej. Również można dodawać liście łodygi posiekane najlepiej do dołka podczas sadzenia, czyli dodawać pod korzeń, pod rośliny, czy to na przykład pomidorów, ale również świetnie sprawdzi się na przykład, kiedy sadzimy rośliny do doniczek, warto właśnie liśćmi dobrze posiekanymi oczywiście wyłożyć spód doniczki. Znakomicie sprawdzi się jako właśnie nawożenie też roślin pojemnikowych. Poza tym takie liście łodygi, również drobno posiekane, można dodawać, jeśli robimy ziemię liściową na jesień na przykład, zbieramy liście, wkładamy do worka, liście oczywiście z drzew liściaste wkładamy do worka. Jeśli dodamy takich liści żywokostu posiekanych, również to przyspieszy znacząco procesy właśnie produkcji takiej ziemi liściowej w takim worku, jak również użyźni taką ziemię liściową, ponieważ ziemia liściowa jakoś specjalnie bogata w składniki pokarmowe nie jest. No i minęły 2 tygodnie i gnojówka z żywokostu już jest gotowa. Jeszcze zobaczmy, jak wygląda właśnie ten sok.
Tutaj też ładnie to się wszystko przefermentowało. Sok ładnie puścił. Zaraz go przeleję i zobaczymy, jak to wygląda. To się wykorzysta do ponownej następnej gnojówki albo da się na kompost. A tutaj niech to się przecedzi, ale sama esencja została z tych liści. No i co? I powiedziałem, że ta gnojówka śmierdzi. I okazuje się, że nie aż tak bardzo. Wydaje mi się, że bardziej śmierdziała tydzień temu, w momencie, kiedy intensywnie tutaj to wszystko pracowało, fermentowało. Wtedy zapach rzeczywiście był nieznośny. A tak nie jest najgorzej. Myślę, że nawet śmierdzi mniej niż taka przygotowana gnojówka z pokrzyw. Ten soczek również podobnie. Tutaj też zapach jest znośny. Myślę, że nawet jest taki sam jak tej tutaj gnojówki z tego żywokostu. Tak to wygląda. I tutaj co teraz jest również dobre, to to, że zarówno gnojówkę, jak i właśnie ten sok z liści można sobie przechowywać, dlatego ja też właśnie wlałem sobie do słoika. Można sobie nawet przechowywać to w domu. No i co, gnojówka do konewki. I teraz jakie są tutaj proporcje? Zaleca się 1 do 10, a nawet 1 do 15 podlewać. Więc ja tutaj na 10-litrową konewkę wezmę sobie tylko pół litra, ponieważ będę podlewał jeszcze stosunkowo młode pomidory, więc myślę, że takie stężenie będzie wystarczające. No i co? Woda deszczowa, najlepsza. Tak jak już wspominałem, pomidory, wszelkie rośliny owocujące, warzywa, także drzewka owocowe, również czosnek, na przykład w czerwcu, kiedy on rośnie w główki, tego potasu również będzie potrzebował.
A gdyby ktoś się zastanawiał, jak wygląda właśnie ten przycięty żywokost, to tak prezentuje się on po właśnie tych 2 tygodniach. Bardzo już ładnie odrósł, świeże zielone liście, także już nadaje się praktycznie do ponownego wykorzystania. No i teraz to jest właśnie dobry moment, kiedy zamieniam gnojówkę z pokrzyw na gnojówkę właśnie z żywokostu. Jak widać, pomidory owocują, zawiązują owoce, kwitną. Także to jest dobry właśnie moment, aby zacząć im podawać więcej potasu właśnie w gnojówce z żywokostu. No i również, tak jak wspominałem, taka gnojówka z żywokostu świetnie sprawdzi się właśnie pod kwiaty na obfite kwitnienie. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.